W Poznaniu kropka P L. Poznań w minutę.
dwadzieścia tysięcy złotych na gospodarstwo domowe tyle maksymalnie może wynieść dofinansowanie, jeśli zdecydujemy się pozbyć starego pieca i zamienić go na odnawialne źródło energii. Rusza kolejna edycja programu Kawka Bis. Strajk w zakładach Solaris cały czas trwa. Pojawiło się światełko w tunelu na zakończenie sporu pomiędzy pracownikami a zarządem firmy. Były prezydent Wrocławia Rafał Dutkiewicz został poproszony o poprowadzenie negocjacji ze stronami sporu. Maciej Narożny, legenda poznańskiego Radia S K, został z dnia na dzień zwolniony z pracy. Stało się to na dzień przed trzydziestymi pierwszymi urodzinami stacji. Narożny pracował w Esce od samego jej początku. Zawodniczka Lecha Poznań U A M Maja Kuleczka podpisała pierwszy w historii klubu profesjonalny kontrakt. Obrończyni niebiesko-białych parafowała dwuletnią umowę, która będzie obowiązywać od pierwszego lipca bieżącego roku do czerwca dwa tysiące dwudziestego czwartego roku.
W Poznaniu kropka P L. Poznań w minutę.